Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywa kolejny odcinek z Clash Questa i dzisiaj moi drodzy, jak widzicie, odblokujemy sobie kolejną rzecz, odblokujemy sobie, moi drodzy, Rush. Chyba to jest Rush, jeśli się nie mylę, bo jeszcze tego nie mam, ale tak mi się wydaje, że to jest Rush. Więc zobaczymy, jak to będzie działało. Jak widzicie, mam aż 4 ataki, więc specjalnie czekałem tutaj na was, aż wbijecie do mnie <laughs> i nagrałem oczywiście odcinek. E, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z Clash Questa, oczywiście łapa w górę, moi drodzy, pamiętajcie o łapkach w górę, bo jest to bardzo ważne, im więcej łapek w górę, tym bardziej YouTube promuje moje filmy i tak dalej. Docierałem do większej ilości osób, więc... Mimo, że na przykład już zostawiłeś subskrypcję, no to możesz właśnie zostawiać te łapki w górę pod każdym filmem. Dzięki temu jest to promowane, więc osób może to zobaczyć, więc osób zasubskrybuje i tak dalej, więc e, o subskrypcji również pamiętajcie, ktoś tego nie robi, no to zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco. E, I moi drodzy, odbierzmy sobie tego rasza, odbierzmy sobie rasza. E, tak jest, jest to rasz. tutaj był też ZAP Zapo już odebrałem, bo no myślałem, że nie będę robił tych jakby odcinków pod rząd, że odblokowałem to, odblokowałem tamto. Kolejny myślę, że zrobię jak odblokuję bombera, bo bomber to akurat no, co innego, a nie dwa spele pod rząd. Więc moi drodzy, zobaczcie, mamy tego rasza. On jest nie do ulepszenia, on jest po prostu do użycia jak każda inna księga. Możemy ich mieć więcej, na przykład słopów można mieć aż 5, e, charge, można mieć aż 3. Retreat, retret, chyba tak 5, 6 można mieć maksymalnie. I tych można mieć aż 4. No i zostało mi do odblokowania Bomber Log oraz Baby Dragon. Więc w najbliższym czasie, oczywiście, odblokuję Bombera, bo do niego jest mi najbliżej. Mam również, moi drodzy, item do barbarzyńcy. Mam również yy, to na drugim poziomie. Myślę, że to się zmieniło od ostatniego odcinka. Generalnie zapraszam też na Instagrama, link jest podany w opisie. Jak tylko dropi mi jakiś item, od razu Wam wrzucam na relacje na mojego Instagrama. Więc jeżeli chcecie być jak najbardziej na bieżąco, zapraszam na Insta. I, yy, moi drodzy, również zagramy sobie tutaj. Ligę, ale przed tym jeszcze zagrajmy sobie oczywiście tym raszem. Jestem ciekawy, jak ten ras działa. Jeśli jeszcze go nie testowałem, bo dopiero przed chwilą go odblokowaliśmy, więc zaraz zobaczymy, jak to działa. Bardzo fajne combo tutaj naszych, moi drodzy, wizardów. I zobaczcie, możemy użyć tej księgi na przykład na nich. Zobaczymy, jak to będzie działać. Czemu mi tylko na jednego użyło? Okej, okay. yy, muszę ogarnąć jak to dokładnie działa, bo myślałem, że jakby na wszystkich mi to użyje, że oni będą mieli jakiś większy damage czy coś, a jednak to tak nie działa, więc yy, przypał, bo sobie troszkę zepsułem książkę, ale zaraz zobaczymy, bo w sumie to prawda, nie przeczytałem jak to działa nawet, więc tu akurat błąd z mojej strony, bo mogłem to przeczytać i bym pewnie wiedział jak to działa. Okej, okay, będziemy mieli naprawdę... Nie, nie to chciałem zrobić! Dobra, nieważne, rozwalili chociaż przejść, okej, okay, to też się przyda. To też się przyda. Zróbmy, moi drodzy. Dobra, książka na nich, zobaczymy. Aha, to tylko na jednego działa. To może nam rozbić. Kombosa. Ej, no nie, to, to jednak nie jest takie super. Czemu ja to teraz tak użyłem? Ale przypał. No to GG. No to super. Ajajajajaj. No teraz to sobie zepsułem poziom. Gratulacje, panda. Widzę, że jesteś bardzo mądrym człowiekiem. Właśnie zepsujeś sobie grę. Super widzowie, e, teraz tak to zablokujmy, e, to zablokujmy, dobra, to użyjmy, ok, nie jest źle. Teraz tak, no nie, no chciałem użyć ich, Dob dobra, muszę ich użyć teraz. Chciałem ich użyć za chwilę, bo by jeszcze jeden doszedł i miałbym kombosa, no ale cóż, dobra, no nic, wydaje mi się, że raczej tego nie przejdziemy. No właśnie, patrzcie, to dobije. I on dobije tą jedną wieżyczkę. Nawet jej nie dobił. No lipa, zaraz to myślę, że powtórzymy. Albo to powtórzę sobie następnym razem, przejdziemy do kolejnego poziomu. Ale, jak to działa? Proszę mi tutaj pokazać. Aha, widzowie, to działa w taki sposób, że atakujemy pojedynczą postacią z podwójnym dmagem, ale bez tracenia jakby kolejki. Czyli jak na przykład zostało wam, że ta wieżyczka zaatakuje po waszej kolejce, to jakby to wam uniemożliwia to, więc to może być dosyć ciekawe. E, I moi drodzy, no zaraz to przetestujemy jeszcze raz, może akurat się to przyda. E, na razie tak, na razie ja bym zrobił no taki kombos, bo w sumie nic innego nie ma. Nie mam żadnych innych magicznych ksiąg, które by mi to naprawiły. E, I tak, teraz nie marnuję jakby kolejki, więc ja bym dał na tego wizarda i ten wizard dobijasz trzy rzeczy i zobaczcie. Nadal jest, że mogę, jakby oni nie zdążyli zaatakować. O, może w taki sposób wam to wytłumaczę, więc jednak nie jest to taka zła książka. Spróbujemy sobie ją jeszcze użyć w fajny sposób, jak mi dobrze pójdzie. E, ok. No teraz na przykład ta piątka jakby poszła, to było spoko, tylko jedyny minus to, że to wam rozwala niestety kombosy, więc to trzeba tak używać, żeby wam kombosy nie rozwaliło. I zobaczcie, na przykład, powiedzmy tak: on zaatakuje to, co nie, a on zaatakuje to. I zobaczcie, jak teraz użyję Rasza i dam na tego jednego barbarzyńcę, to ten wizard nie strzela, jak widzicie. Nadal jakby nie zdążył zrobić ten ruch i ten wizard go zdąży dobić, więc to jest naprawdę bardzo fajne. I teraz już to zrozumiałem, mogłem szybciej to przeczytać i bym ogarnął to w tamtej rundzie, ale cóż. Okej, okay, źle, Fajnie, tutaj wlecieliśmy. Teraz bym tak walnął ich. No dobra, no niech będzie i tak, raczej nic innego tutaj już nie zrobimy i przejdę tylko ten poziom, a na trzy gwiazdki raczej tak nie zrobię. Możemy następnie zrobić tak, coś takiego. Zapta się jest fajna akurat. Mi się podoba, bo jakby resetuje tą wieżyczkę do <laughs> ustawień fabrycznych. O, można to tak nazwać. Resetuję wieżyczkę do ustawień fabrycznych, więc to jest spoko, Zrobili przejście jeszcze. No nie przejdziemy, nie przejdziemy tego na trzy, tak czy siak. Mogę już tu byle co sobie poklikać, żeby tylko po prostu im pozadawać damage, ale tak czy siak tego już nie przejdziemy na trzy gwiazdki. A chciałem po prostu tylko sobie tak przejść i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. więc klikamy sobie to wszystko, cyk. Tu jeszcze powinni to zniszczyć. Bardzo ładnie. No i mamy na dwa stage mm, poziom pokonany. Ok. Jakiś godzik tu jeszcze wpada. Lecimy z trzecim. Chcemy wykorzystać wszystkie cztery ataki, które mamy. Uuu, tu jest koza kombo. Dobra, to jest bardzo fajne kombo akurat, więc spoko. E, następnie tak, nie no takie piękne kombosy tutaj mi dajecie. Poczekajcie chwilę, poczekajcie. E, ja mam jeszcze to. Nie no dobra, to już mi uratowali gierkę, wam powiem, czekajcie, to wlatuje. Dobra, pięknie. Nic nie powinno zginąć. Dobra, nie jest źle. Teraz tak, giant pekka. Ehm... Um, giant, no muszę dać Gianta, no bo co ja tu innego mogę dać. ok teraz ona to dobije, dobija to, super. Giantik tutaj będzie kolejny. Bardzo ładnie. Leci dwójka giantów. Oni to dobiją po jednej. Niestety nie dobili po jednej. ok ona powinna dobić. Ajajaj, aj, aj, nie dobiła, zmarnowałem. Zmarnowałem Arczerkę, Brawo ja. Zepsułem sobie tutaj arczereczkę. No cóż, on dobije. No dobra, on już musiał dobić i peka jest przez to zmarnowana, przez tą moją arczerkę. No cóż, to był błąd. Używajmy teraz sobie tego pięknego kombosa. Oni powinni prawie wszystko zniszczyć, tak jest. I teraz mogę zrobić tak. Ok, rozwaliliśmy to, i teraz możemy sobie zrobić taki kombo. No i oczywiście na 3 tak nie przeszliśmy i nawet tych raszów nie wykorzystałem, więc. No teraz mogą być przydatne, ale nie aż tak często. Ja myślałem, że ten raz działa tak jak na przykład w klaszu Ja myślałem, że ten Clash działa tak jak w klaszu, że rzucacie go i nagle wszystkie jednostki dostają takiego boosta. A to jednak działa troszkę inaczej, więc jak widzicie, mimo że obie gry są od Supercela, to nie działa wszystko tak samo. No i dobra, kolej... Oj oj, no super, serio. Coś takiego mi dajecie. No dobra, użyjmy tej archerki, żeby mieć tu combo fajne. Teraz tak, czekajcie. Tego pana zablokujemy, bo on jest niefajny. Tą panią możemy użyć, bo ona i tak by zginęła. Teraz mamy bardzo fajne combo arczerek i fajne combo giantów. Gianty rozwalą jedną rzecz, arczerki rozwalą dwie rzeczy, więc użyjmy arczerki, bo one mają dosyć spory damage dzięki temu przedmiotowi. Super. Jeszcze dochodzą tutaj prinsy, ale prinsy myślę, że na razie bym zostawił. Leci teraz combo fajne giantów, oni obiją obszarowo oczywiście. Super, bardzo ładnie. pekka niech sobie tutaj pójdzie. Dobiła to. Dobrze. A i ten Prince jeden zginął, tak gdzieś jak. No nie fajnie, no nie fajnie. To zablokujmy sobie. Leci kombo tutaj. No powiem Wam, że ten poziom już jest trudny. A tu są dwa poziomy jedynie. Tu są tylko dwa poziomy. Kurczę, no to trzeba było gadać. E, powiem Wam, że no, może być ciężko dosyć. Może być ciężko. Użyjmy sobie to. Możemy zaraz użyć tutaj. Aha, mogłem zrobić to inaczej. Gratulacje dla mnie! Gratulacje dla mnie! Powiem wam, że no nie przejdę tego. Nie przejdę tego, jeżeli nie dam kombosa na princach. Bo czekajcie, archerka to zbije. No nie przejdę, muszę dać kombo. Więc mogłem szybciej dawać to kombo na princach. Bo no i tak, i tak by to nic nie zmieniło. Okej, okay, teraz fajne combo Archerek, one to powinny podobijać, tak jest i została mi pekka na sam koniec, która oczywiście już no, nic nam nie zmieni, więc jeden stage na dwa i chyba to była ostatnia walka, którą mogłem stoczyć, tak jest, teraz muszę czekać 40 minut. I spróbuję jeszcze sobie to przejść, ale to też pewnie przejdę na jedną gwiazdkę, a potem będę poprawiał tamte levely. Zobaczcie, 13-2 nadal nie przeszedłem i po prostu będę zbierał na 235 gwiazdek, aby blokować sobie kolejną wyspę, potem jeszcze jedna i potem dopiero bomber, więc myślę, że w międzyczasie będzie jakiś odcinek zuby. I dobra, na koniec, moi drodzy, kto został do końca, lecimy z atakiem dzisiejszym na oczywiście... Lidzę na lidze i co? Myślę, że mogę sobie użyć tutaj fajnego itemu na te arcerki, bo one naprawdę sporo mogą tutaj zadać. Super, bardzo ładnie to zrobiły. Firebola ja bym sobie wziął, jak najbardziej. Teraz tak, bo nie mamy zniszczonych niestety tutaj, tutaj, tutaj murków, więc ja bym może zrobił tak, że. Yy, co mogę tutaj zrobić, kurczę pieczone? Mógłbym dać książkę na gobliny. Eee, no dobra, no dajmy kombo dwóch goblinów. Oni zrobią jedno przejście. Super, dostałem prince, znaczy prinsa. Dostałem tutaj e, Wizarda, bardzo fajnie o to chodziło. Ten jeden sobie zginie, ale to nie jest aż takie ważne. Nie, nawet nie zginął. Dobra, no to o tyle spoko. E, teraz tak, moi drodzy, on przerzuci. Aha, on przerzuci tam. To ja bym zrobił tak, niech leci ten kombosik tutaj. Oni tutaj więcej zadają damage'a. Bardzo ładnie. No i teraz została jedna Tesla jedynie. Więc można ją sobie dobić jak najbardziej. Na przykład jakąś peką, która to wszystko zniszczy do zera. Super, jest dobrze, wam powiem. 9 goblinków, 3 pekki albo 6 prinsów. Hmm. Ja mam jeszcze dwie pekki. Mam 5 goblinów, 9 goblinów. Tutaj pekki to one po jednym... No powiem wam, że te trzy pekki są... dobra, biorę trzy pekki, ciul, zobaczymy, może akurat coś z tego wyjdzie. Tutaj niech zniszczy murek, bardzo ładnie i teraz wlatujemy combo prince'ami. Za na razie nie chcę, bo mam dwa. Bardziej mi się przydadzą firebole. Powiem wam, że tu możemy naprawdę fajny wynik zrobić. Wydaje mi się, że możemy fajny wynik zrobić, niech będą trzy te wizardziki. Yy, Okej, okay. teraz tak, one we dwójkę. Pięknie, no i one teraz dobiją to, tak jest, bardzo ładnie. Na te tesle trzeba uważać, bo jak one się kryją. no to wtedy jest nieciekawa sytuacja. 10 goblinów teraz jak najbardziej. 10 goblinów. Yy, I dobra, moi drodzy, ja bym sobie użył tak. No niech będzie ta trujeczka. Ok, coś tam pozadawali, nie jest źle. Teraz tak, użyłbym ich wszystkich. Oni tutaj dobiją tą teslę. Pięknie tego kanona dużego też dobili bardzo dobrze. Teraz ja bym użył. No właśnie, zobaczcie, jakie tu będziemy mieli fajne kombo na tych pekkach, więc ja bym użył ich. I teraz będziemy mieli super kombo na pekach. Tak jest, super kombo na pekach. Charge, oczywiście, że charge tutaj używamy. I zobaczcie, yy, powinni to zniszczyć większość, bo ten B2. Ten bije 2 tak, zniszczą to. Super, bardzo ładnie. Mamy trzeci etap za nami. Jeszcze mamy kilka tutaj postaci. Super, 8 goblinów. Oj, to będzie dobry, to będzie dobra giera. Coś tak czuję, moi drodzy. Yy, używajmy sobie teraz tak. Yy, to, co bije, to nie za bardzo zrobi. To też nie za bardzo. To, to w ogóle nic nie zrobi. No dobra, niech będą te gobliny. Mogą użyć w sumie książki, ale myślę, że książka się przyda jeszcze na później. Dobra, pięknie. Kolejna jakieś postaci nam doda. No trójka barbarzyńców niech będzie, bo te princy to mało co zrobią. Tego blokujemy od razu, żeby nam się nie chował w ziemi. Dobra. I tak, czy mi się opłaca teraz używać ich, czy nie za bardzo? Oczywiście, że mi się opłaca ich. No, powiem wam, że w sumie chyba ich się najbardziej opłaca, bo oni, no No dobra, może to nie było najmądrzejsze, szczerze mówiąc. Teraz tak, oni, jak wlecą, to tyle obiją. Dobra, książka na nich, książka na nich powinni to zniszczyć i zrobić jeszcze jedno przejście, tak mi się wydaje. No, nawet cztery przejścia zrobili, jeden się zmarnował, to nie było aż takie mądre. Osiem goblinków, dobra, lecimy teraz tak. Piękny tutaj fireball. Kolejny fireball będzie, super, obija to wszystko prawie. Bardzo ładnie, i teraz tak, dla zmyłki robimy tak, jeden wizard, wyskakują tesle i teraz obijamy to wszystko goblinami i wydaje mi się, że one powinny tutaj sobie poradzić z tym wszystkim, ale nie jestem jeszcze pewien, no niestety nie, pekka teraz dobije, będziemy mieli 5. będziemy mieli 5, więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik, trochę dłuższy odcinek, ale zobaczcie jak mi dobrze idzie, eee, no serio, takie rzeczy mi dajcie, no dobra, dwa firebole, bo przynajmniej za firebole będę mógł sobie zniszczyć to, dostaniemy słopa, niech będzie, i trzech prince, no trzy prince niech będą, bo i tak już mam. Więc rozwalamy to jeszcze. Dobra. No i prince obijajcie, jak najwięcej, jak najwięcej tutaj proszę. Tutaj. Aj, nie zostało to dobite, on to dobije. Dobił to chociaż. Dobra. 5-5. Pięć, 5-5 pięć, pięć, pięć. to jest naprawdę fajny wynik jak na moją rangę, czyli platinum. Trzy, moi, yy, tak, 3 to już mówię. Yy, bo no tutaj, no niezbyt fajnie mi poszło. Zobaczy, na przykład wczoraj 3-11, nie udało mi się nawet zrobić czwórki. Czwórka to jest taka podstawa. Jeżeli nie mam czwórki, staram się to poprawić tymi tokanami. No ale no niezbyt fajnie mi poszło i byłem dzisiaj na 20 miejscu, jeśli się nie mylę, więc mam nadzieję, że dzisiaj trochę gorzej pójdzie moim przeciwnikom z ligi i, i, i mimo wszystko uda mi się utrzymać na niej. Ja już, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, na której wyspie jesteście. Jestem aktualnie na 21.5 i myślę, że... W kolejnym odcinku będziemy sobie blokować bombera, bo jakiś odcinek jeszcze pewnie wleci z zuby. Trzymajcie się cześć.